Greetings and welcome. I want to play a game.
Witam serdecznie na kanale K S B. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować powtórkę z bitwy, jaką rozegraliśmy razem z Cyganem i Antkiem w Plutonie. Ja i Cygan wzięliśmy do tego czołgi T trzydzieści cztery. Antek wziął JagdPantherę dwa. Mapka to oczywiście Prochorowka. I tak, yy, zauważyliśmy, że nie ma artylerii. Co jest bardzo znaczące, dlatego że miejscówka, którą tutaj będziecie mogli zobaczyć w moim wykonaniu, jest właśnie zależna od tego, czy artyleria jest, czy tej artylerii nie ma. Jeżeli ta artyleria jest, no to na tą miejscówkę absolutnie nie radzę radzić, dlatego że artyleria po prostu tam wszystko w tym momencie wytłucze. Cygan postanowił jechać bardziej na środek, ja tutaj przy torach. Bitwa będzie momentami trochę statyczna, to od razu uprzedzam. Ale ten czołg raczej do szybkich rajdów się niestety nie nadaje, dlatego że jest po prostu odrobinę mułowaty. Zalety T trzydzieści cztery, no to już mieliście powiedziane przez Bisona w jego filmie na temat tego czołgu. Twarda wieża, mocne działo, miękki kadłub to wada, mała mobilność wada, dosyć słaby zasięg widzenia, zasięg spotowania to też raczej wada, ale wieża jest naprawdę twarda. Po przejściu do modelu H D ta wieża moim zdaniem została wzmocniona, to znaczy grubość pancerza niby nie została wzmocniona, ale chyba zmienił się minimalnie kształt. I w ten garnek teraz też jest bardzo trudno trafić. Znacznie trudniej niż to było kiedy jeszcze zanim było to przejście do tego modelu H D. No i oczywiście soczek premium, czyli zarabianie jest fajne. A teraz może o tym miejscu, w którym stanąłem. Tutaj jest bardzo fajne, ale pod dwoma warunkami. Pierwszy warunek to jest to, o czym mówiłem, czyli że nie ma artylerii w drużynie przeciwnika oraz że ktoś na tej górce coś świeci. Dlatego, że z tej miejscówki jest idealne bicie na górkę, a z kolei z górki jest idealne bicie tutaj na środek.
No i tutaj no, nie mogłem sobie pozwolić na... Aha, no jeszcze wada tego czołgu to jest dosyć długie przeładowanie, ponieważ ono jest około dwunastu sekund i to niestety po strzale jest dosyć dużym utrudnieniem. Próba strzału w garnek sto dwanaście niestety tutaj nie trafiona. No tutaj ona pokazała bok wieży, ale ja niestety byłem w tym momencie na przeładowaniu. A od frontu wieży się prze-, niestety nie przebiłem. Tutaj w momencie, w którym oni wyjeżdżali, to jeszcze wspomagał nas Antek, dlatego że JagdPanther dwa miała tutaj przestrzał. A jest to działo, z którym naprawdę należy się liczyć tego T D K. W tym momencie jedni z górki mnie strzelają, inni strzelają mnie z tego, z tam z mniej więcej linii J dwa. Tam oczywiście zawsze stoją jakieś T D ki, to jest norma, to jest w każdej bitwie na tej mapie, czy też na łuku ognia, który jest tak naprawdę odrobinę zmodyfikowaną Prochorowką. Starałem się też przeciwników tutaj minimalnie wyciągać. Tutaj zniszczyłem sobie część domku, aby móc ewentualnie mieć przestrzał potem, jeżeli w tym miejscu pojawią się znowu czołgi. Bok wieży Super Pershing, ale ja znowu na przeładowaniu. A tutaj on jakoś tą wieżę obrócił i w tym momencie zrykoszetowałem od, pod tym kątem. C D C niestety zabił tutaj cygana. Sytuacja w tym momencie zrobiła się dość groźna. Gdyby ktoś mnie zajechał w tym momencie z boku i zaczął do mnie strzelać, byłbym zgubiony. Nie zdołałbym się tutaj obronić. Liczyłem trochę tutaj na Antka, że on ewentualne czołgi, które będą próbowały do mnie podjeżdżać i mnie zajechać z boku, będzie po prostu niszczył ze swojej pozycji. Tutaj wreszcie po bardzo długim celowaniu udało mi się tego Super Pershinga przebić. Antek wykańcza Leoparda P T A, to już jest duża pomoc, dlatego że w tym momencie raczej nikt nie powinien już mi wyskoczyć z tej mojej prawej strony i tutaj tym środkiem się przebić.
Także jego pomoc z tamtej strony była tutaj naprawdę dość istotna. Tam na tej górce panowie po prostu do dłuższego czasu stoją w miejscu. Mimo że tam nie powinno być za dużo czołgów. Największość czołgów była tutaj, moim zdaniem. Tutaj ten Super Pershing próbuje czegoś, ale nie wiem do końca czego. Szukałem przestrzału na to T trzydzieści cztery sto, które swego czasu próbowało strzelać do mnie z H E ków, co było bardzo ciekawym pomysłem z jej strony. No tutaj tylko wieża widoczna. I potem w podsumowaniu zobaczymy, ale wydaje mi się, że ten strzał wszedł w to T trzydzieści cztery sto, aczkolwiek nie jestem pewien, czy z obrażeniami. Ale chyba rozwaliłem jej działo tym strzałem. Tak mi się przynajmniej wydaje. Potem to sprawdzimy. Tutaj niestety nie mogłem się za bardzo wychylać, dlatego że ten Super Pershing by mnie podświetlił i albo sam by mnie strzelił, albo strzeliłby mnie ktoś z górki, bądź też ewentualnie z tych niszczycieli czołgów stojących na linii J. No to Chiri z tego z pozycji mam przestrzału. Super Pershing o dziwo pojechał odrobinę bardziej w kierunku środka, ale w dalszym ciągu pozostaje C D C i T trzydzieści cztery sto stojące na górce. Całe szczęście, że ten strzał wszedł, ponieważ tutaj ten C D już się trochę cofał i mógłby się wycofać tak, żeby mógł z tej, od tego pocisku uciec. Całe szczęście jednak oberwał. K W cztery teraz już pełni właściwie tylko i wyłącznie rolę podświetlającego. Z C D C-kiem i T trzydzieści cztery sto większych szans już nie ma. A widzicie, to o czym mówiłem, po to sobie właśnie burzyłem ten domek. To niestety nie trafiono, no to działo czasem bywa kapryśne, zwłaszcza na większe odległości. Jednak w momencie, w którym zauważę go ponownie, będę mógł go spokojnie trafić. Gdyby ten dach dalej w tym miejscu był, gdybym go wcześniej nie zniszczył, no to już tutaj w tym momencie przestrzału bym nie miał. Trafione. Tutaj o czymś rozmawialiśmy z Antkiem. W tym momencie dobijam T trzydzieści cztery sto. Antek chciał, żeby ten T czterdzieści trzy coś zaświecił, który, bo zauważcie, że on stoi na A trzy, czyli schowa się nawet za J-Panterą, co jest bardzo ciekawą taktyką ze strony Meda.
Chować się za niszczycielami czołgów. To tak samo jak chować się za artylerią mniej więcej w tej sytuacji. Bardzo pomysłowe. I bardzo użyteczne dla drużyny. A teraz, teraz postanowił pojechać naprzód i prawdopodobnie wyjeżdżając aż tak gwałtownie i bez sensu, najprawdopodobniej zaraz zginie. Ale jak usłyszał spot, to pewnie wcisnął trzy razy R i dawaj do przodu, nie myśląc nawet za bardzo o tym, co się właściwie robi w tym momencie. Ten dwadzieścia pięć przez dwa popełnił ten błąd, że niszczyciele czołgów nie mają zasięgu widzenia odpowiedniego i w momencie, w którym wyjadą, to same mogą być zauważone. T dwadzieścia pięć przez dwa jeszcze w dodatku nie ma pancerza, więc oberwał salwę. I tak dobrze, że ją przeżył. C D C uciekł z górki. Ja w tym momencie zauważyłem jak Tigera, który tutaj jest na pewno priorytetowym celem. Ten T dwadzieścia pięć przez dwa mi tutaj przejeżdża cały czas przed lufą. Słuchajcie, jeżeli... <clears throat> Przepraszam. Jeżeli widzicie, że jakiś czołg celuje, a T trzydzieści cztery celuje dosyć długo, więc chwilę to trwa. Nie przejeżdżajcie mu przed lufą w tym momencie, dlatego że możecie tą pestkę wyłapać. Tutaj na całe szczęście do tego nie doszło, ale mogłem tą pestkę zużyć, trafiając swojego niszczyciela czołgów. Jak Tiger próbował mi się tutaj odgryźć, na całe szczęście odbił się od wieży, w przeciwnym razie byłbym już trupem, gdyby ta pestka się nie odbiła. Dlatego, że mam już tylko trzysta sześćdziesiąt siedem punktów H P, a jak Tiger, nawet jeżeli nie miałby topowego działa, to i tak zadaje więcej obrażeń. Tutaj bym wyjechał, ale jednak ten jak Tiger stojący po prawej stronie zdecydowanie mnie tutaj szachował. Ja go nie widziałem, on mógłby mnie zobaczyć, gdyby C D C mnie podświetlił i w tym momencie on by mnie zniszczył. Bóg wierzy, czy Bóg kadłuba, jak Tiger przebiłby mi na milion procent. Tutaj trochę przyspieszę, dlatego że teraz po prostu czekam, aż ktoś kogoś podświetli i z-, wtedy będę myślał, co tu z tym fantem zrobić. Nadbudówki jak Tigera tutaj nie miałem najmniejszych szans przebić.
Ale Antek Jagdtigera zniszczył. W tym momencie ja mogę już tutaj trochę śmielej wyjechać, strzelić w tego C D C K, cofnąć się, znowu trochę przyspieszę. Pershing chyba tam próbuje też, to nie wiedziałem, czy on będzie chciał wyjechać na mnie, czy też nie, ale jednak chyba nie. W tym momencie kończę C D C K, on z kolei skończył Pershinga wcześniej, więc de facto zostałem ja, K W cztery, który chyba był w tym momencie na A F ku albo coś, w każdym razie stał się nieaktywny, więc de facto zostałem tylko ja i Antek. Ja jestem na strzał od tego A M X-a, a przede wszystkim mam słaby zasięg widzenia, więc na pewno go nie zauważę. On jeżeli miałby lornetę i stałby w miejscu z siatką, to zauważyłby mnie wcześniej niż ja jego, mógłby mnie spokojnie skończyć. Ja trochę przyspieszę, Antek ruszył do przodu. Liczyliśmy na to, że on go podświetli i nawet jeżeli A M X go zniszczy, no to w tym momencie ja tego A M X-a dobiję. Taki był pomysł. Ewentualnie liczyliśmy na to też, że Antek, Antek go zniszczy. No tutaj Pershing pisze, że K W cztery jest na A F ku. No tutaj autocelowanie trochę zawiodło. Znaczy na powtórce normalnie działało. No i w tym momencie na spółkę z Antkiem kończymy A M X-a i bitwa zostaje zakończona i wygrana. A teraz przechodzimy do omówienia ekranów końcowych. E, więc tak, udało mi się tutaj zdobyć medal, e, odznakę mistrzowską, cztery pomniejsze odznaczenia oraz stalową ścianę. E, tutaj Antek zrobił najwięcej obrażeń w drużynie, trzy tysiące siedemset siedemnaście i jest to pierwszy wynik pod względem obrażeń w drużynie. Zrobił też cztery fragi, zdobył tysiąc dwadzieścia pięć punktów podstawowego doświadczenia. Ja zrobiłem trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt pięć punktów obrażeń, dwa czołgi zniszczyłem, ale zdobyłem tysiąc trzysta trzydzieści jeden punktów podstawowego doświadczenia, a Cygan zrobił tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery, zniszczył jeden pojazd i zdobył siedemset siedemdziesiąt sześć punktów podstawowego doświadczenia. Na dwadzieścia strzałów trzynaście moich weszło, dziesięć przebiło.
E, tutaj jeszcze to, co uzyskałem po asyście, to jest trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt osiem, czy albo po zerwanej gąsienicy, albo ewentualnie po zauważeniu, co jest zaliczone na moją korzyść, a przez pancerz zablokowałem dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt, czyli prawie, no tam trochę zabrakło, ale prawie dwukrotność obrażeń pojazdu. W każdym razie ponad wszystko. Jeszcze sprawdzę tylko, czy T trzydzieści cztery sto przebiłem, czy trafiłem. Tak, chyba trafiłem, dlatego że tam na, było widoczne, że trafiłem dwa razy, tutaj zaznaczone, że trafiłem trzy razy. I tysiąc obrażeń, a tyle na pewno na strzał, nie, na dwa strzały na pewno tyle nie wziąłem. Więc czyli jednak wtedy tamten strzał musiał wejść. Dobra, to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.